Cały zespół festiwalu Malta na scenie. Zapraszamy.
Festiwal Malta, który rozpoczął się w piątek, tym razem rozlewa się po całym mieście. Dowodem na to może być odlot Fyrtli. Dzisiaj sąsiedzki piknik połączył niegdyś sąsiadujące ze sobą, a dziś rozdzielone 31. bazą lotnictwa taktycznego Fyrtle, Głuszynę i Krzesiny.
Odlot, ponieważ chcielibyśmy przestać być utożsamiani li tylko i wyłącznie z lotniskiem, bo to jest naturalne, jak ktoś mówi, że jest Krzesin, to każdy mówi o lotnisku i chcieliśmy pokazać coś więcej niż tylko samo lotnisko i odlot ma charakteryzować próbę odlecenia od tego lotniska w kierunku czegoś większego, czym możemy się pochwalić.
Mimo to lotnicze tradycje Krzesin także znalazły swoje miejsce w trakcie odlotu.
Udało nam się zaprosić takich współorganizatorów, partnerów do uczestnictwa w tym wydarzeniu. Są to nasz sportowy Fyrtel, drugie skrzydło lotnictwa taktycznego, 31. baza lotnictwa taktycznego, Stowarzyszenie Parva Patria, no i oczywiście klub motocyklowy 31. Bazy Lotnictwa Taktycznego Poznań Krzesiny. Także atrakcji jest dużo.
Na tyle dużo, że każdy, niezależnie od wieku, mógł znaleźć coś dla siebie.
Mamy kolorowanki z samolotami, oczywiście F-16. Możemy złożyć model takiego samolotu F-16. Możemy poopowiadać o naszym klubie, Klub Drugiego Skrzydła Lotnictwa Taktycznego.
No tutaj zapraszamy do obejrzenia naszych motocykli. Można sobie przymierzyć się, zrobić sobie zdjęcie. Można też wymienić się spostrzeżeniami, jeśli inni motocykliści przyjadą.
Tutaj dalej mamy dwa mundury kobiece. Pierwszy mundur to jest mundur PWK, czyli przysposobienia wojskowego kobiet z lat 20. i 30. Tutaj mamy mundur ochotniczki sanitariuszki z 1939 roku.
Choć żar lał się z nieba, to chętnych do wzięcia udziału w wydarzeniu było sporo. Wśród nich znalazła się pani Justyna, która na piknik sąsiedzki przyszła z synem.
Myślę, że w czasie tej pandemii jednak ludzie potrzebują przebywać trochę razem, dzieci tym bardziej, więc to jest fajna forma zabawy dla nich, nawiązywania nowych znajomości, więc jak najbardziej tak.
Tą chęć mieszkańców do bycia razem zauważają też organizatorzy wydarzenia.
Ludzie są już spragnieni tego typu imprez, tak? Mimo że niedziela i gorąco, to jak widać początek festynu już jest sporo ludzi, także będzie coraz więcej.
Łącznikiem pomiędzy Krzesinami a Głuszyną był rajd rowerowy przez płytę lotniska wojskowego, a ostatnim odlotem w programie dzisiejszego wydarzenia koncert zespołu Fanfara Awantura. Ewelina Dernoga, Puls Dnia.